Cześć, tutaj Leszek. W kolarstwie bardzo dużo emocji, o ile nie najwięcej, budzi prędkość, chociażby oglądając jakiś peleton w telewizji. Dziś wyjaśnię, z czego ona wynika, ta prędkość, jak jeździ peleton, jakie błędy sporo z nas popełnia oraz jak proste jest utrzymywanie bardzo wysokich prędkości przy względnie niewielkim fizycznym wysiłku. To wideo idealnie moim zdaniem obrazuje potęgę peletonu. Spójrzcie na moją prędkość i moje tętno. Przede mną w ramach bydgoskiego Prawie.PRO Touru 15-osobowy coffee ride bez jakiejkolwiek napinki. Teren równy, wiatru brak, na czele może cztery mocniejsze osoby, które wprawiają w ruch całą resztę z prędkością 38-40 na godzinę. Tutaj, aby się utrzymać, nawet nie muszę jakoś bardzo mocno skupiać się na trzymaniu koła na milimetry. To jest magia, może mam tak dobry sprzęt, a może jestem tak chudy. Nie, to jest czysta fizyka. Kolarz walczy przede wszystkim z trzema oporami. Po pierwsze grawitacją i własną wagą, ale górska jazda szosowa to kompletnie inny rozdział kolarstwa. Po drugie z oporem aerodynamicznym, potem długo, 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 długo nic i na końcu jest na przykład tarcie. Dzisiaj skupiamy się wyłącznie na powietrzu. Czymś, czego nie widać. Tymczasem przemieszczamy się wśród bilionów cząsteczek i aby sobie to uświadomić, wystarczy podczas jazdy samochodem otworzyć okno i wystawić otwartą dłoń. To, co poczujesz na ręce, to właśnie opór stawiany przez te cząsteczki. A teraz wyobraź sobie, że robisz to samo, ale mając przed autem ogromną ciężarówkę, której jedziesz schowany na zderzaku. Taki tir daje tak zwany cień aerodynamiczny. Peleton także może być taką ciężarówką. Wystarczy odpowiednia liczba gęsto, szczelnie jadących kolarzy. Słowo szczelnie jest moim zdaniem warte podkreślenia. To inaczej jazda na zderzaku, czyli jazda na kole. Czasem, by schować się za kimś, wystarczy metr w większej grupie, a niekiedy, gdy jedziesz sam za kimś chudym, by schować się w cieniu, inaczej doświadczyć draftu, koniecznie będzie na przykład mniej niż pół metra, czasem ćwierć metra. I to jest największa trudność, zwłaszcza będąc blisko czoła i lub przy naprawdę dużych prędkościach. Stałe utrzymanie bardzo niewielkiego dystansu od innych. Początkowo działa instynkt samozachowawczy. Nasza głowa nam nie pozwala na to, aby jechać tak blisko drugiego kolarza, tak blisko tego, co jest przed nami, albo tak blisko tego, który jest obok, ramię w ramię, dosłownie. Po drugie, wymaga to stałej koncentracji, zwłaszcza u mniej doświadczonych. To u każdego przychodzi z czasem. Dlatego nie ma się co dziwić, że podczas pierwszego wypadu z ziomkiem, ziomalką czy większą grupą będziesz czuć się dyskomfortowo i zrywać się z tak zwanego koła na zmianę spawając, czyli próbując doganiać tych, którzy ci odeszli. To ciągłe odpadanie i spawanie kosztuje bardzo dużo energii. Początkujący zmuszony jest do wchodzenia w strefy beztlenowe oraz wysiłek, jakiego wcześniej mógł nie doświadczyć nigdy. Stąd po kilkunastu kilometrach pojawia się tak zwana bomba, czyli nagły spadek energii wynikający ze spadku cukru. Koniec filozofii.
Drugim problemem, przez który można odpaść z koła, są zakręty albo wszelkiego rodzaju przeszkody, które pojawiają się w tak zwanym międzyczasie. Jeśli nie potrafimy ich pokonywać odpowiednio szybko, nawet będąc sami, to co dopiero w grupie, pojawia się strach do kwadratu. Po pierwsze wynikający z niewielkich odległości pomiędzy zawodnikami, a po drugie z samego faktu szybkiej jazdy po winklach. O tym też nagrałem odcinek i wierzę, że choć nieco teorii jest w stanie pomóc w poprawieniu własnej techniki. Do tego jeszcze dochodzi doświadczenie. Widząc zbliżający się zakręt, można próbować przewidzieć zachowanie się innych kolarzy. Pewnie niektórzy nieco przyhamują, zmienią odrobinę tor, wejdą i wyjdą szeroko w zakręt, a zaraz za szczytem zakrętu dołożą na chwilę do pieca, aby wyrównać prędkość. Tutaj niesamowicie trzeba się pilnować, nie bać się próbować. Ja gwarantuję wam, że sam nie jestem mistrzem pokonywania zakrętów w dużej grupie i też mnie to kosztuje bardzo dużo energii i bardzo dużo koncentracji w takich chwilach. Kolejne zagrożenie to tak zwane hopki i zmarszczki, takie niewielkie przewyższenia na trasie. Niekiedy zdarzy się, że przód wówczas dociśnie, nie zmieniając biegów, spadnie prędkość i zysk aerodynamiczny, za to pojawi się chwilowa walka z własną masą, z grawitacją. Im większe nachylenie, tym więcej musimy pracować sami. Fajnie jest to trenować, po to warto jest ćwiczyć sprinty na stojąco, kręcenie na wysokich strefach tętna. Tym bardziej, że zaraz pojawia się zjazd, na którym grupa nie będzie lecieć już 38-40, tylko 55 na godzinę. To może przerażać i wtedy pomimo mocy w nogach zerwiemy się. A jak będzie z górki i do tego ostry zakręt? Często na trasie pojawia się kumulacja wyzwań i to także kosztuje bardzo dużo. To wszystko sprawia, że jazda na kole albo wprost w peletonie wygląda na łatwą, ale tylko i wyłącznie w telewizji. Strasznie skupiamy się na sprzęcie albo na jakichś innych pierdołach, zapominając o umiejętnościach. Profesjonalistów należy doceniać także za to, jak mają opanowaną technikę i jak w skrajnie trudnych warunkach muszą trzymać się razem. Ja tego nie doceniałem do czasu, aż sam nie wystartowałem w jakimś amatorskim wyścigu kolarskim. Kompletnie musiałem przewartościować sobie to wszystko w głowie. Nie sprzęt, nie zawsze tylko i wyłącznie moc. Technika. <laughs> Innym zagrożeniem dla kogoś początkującego w peletonie będzie jeszcze źle obierany tor jazdy. Ustawianie się zamiast na kole, to obok koła, robiąc tak zwaną nakładkę. Bardzo często się z tym spotykam. Chcąc jechać na kole, bardzo trzeba uważać, aby swoim kołem nie wyprzedzać koła osoby przed nami. Jeden podmuch wiatru, zmiana toru jazdy, próba ominięcia jakiejś dziury i zawodnik poprzedzający nas i siebie wyśle do krainy szlifu. Jazda za kimś obok, po przekątnej, tak. Jazda na wachlarzu podczas bocznego wiatru, tak. Wyprzedzanie swoim kołem innego koła Zdecydowanie nie. Chcąc zadbać o bezpieczeństwo i komfort innych, najczęściej za nami, pamiętaj też, aby nie jechać zbyt blisko krawędzi jezdni. Wiem, możemy my czuć się bezpieczniej, możemy też mylić zapis w ustawie o ruchu drogowym o obowiązku jazdy z krajem od jazdy możliwie blisko skraju jezdni. Jazda zbyt blisko krawężnika po pierwsze nie daje pola manewru osobom za nami, na przykład przy okazji omijania przeszkody. W razie podmuchu wiatru stwarza ryzyko wpadnięcia do rowu, w studzienkę lub na krawężnik. Po wtóre, prowokujesz kierowców do wyprzedzania na trzeciego bez zmiany pasa ruchu. Dobrą praktyką moim zdaniem jest jechać śladem prawej opony samochodów. To jest pół metra, może niekiedy metr. Nikt nam za to jednak mandatu nie wystawi. Następny punkt to znaki niedrogowe, takie komunikacyjne pomiędzy kolarzami. Dlaczego o tym wspominam dopiero teraz? Bo o tym mówią wszyscy. Ja sam nagrałem z 3 filmy, wydaje mi się to zrozumiałe, choć nie wszyscy się stosują do tego zalecenia, zazwyczaj egoiści. Zobacz ten film, na którym pokazuję, jak to działa, a przy tej okazji pewna uwaga. Nie oczekuj, że na wyścigu kolarskim wszyscy będą pokazywać znaki. Lecą pełną petardą, nie mają na to czasu i często nawet nie ma na to miejsca. I sugestia numer 2. Jeśli nie wiesz, jak coś pokazać albo aktualnie nie możesz, wówczas po prostu krzycz uwaga. A jeśli już coś pokazujesz ręką, to pokaż to tak, aby inni mieli szansę to zobaczyć. Ostatnio widziałem coś takiego. Kurde. Chcąc być dobrym kolegą, koleżanką, przekazuj znaki dalej, będąc akurat nie na czele, tylko w środku peletonu. To nie tylko bezpieczeństwo, ale także komfort jazdy i budowanie zaufania do siebie jako kolarza w grupie. Nie być tylko i wyłącznie pijawką. Hamowanie w peletonie to temat rzeka. Najprościej jest powiedzieć, że jazda na kole to nieodpowiedzialność i głupota, albo że kto najeżdża na innego, ten winny. W świetle prawa tak, to wszystko racja. Niekiedy są sytuacje, że odruchowo mocno hamujemy albo po prostu nie ma wyjścia. Jednak podczas jazdy na kole bardzo ważna jest płynność. Nie zmieniaj prędkości bez dawania znaku osobom za tobą. Przewiduj. Stając w korbach, czyli zaczynając pedałować na stojąco, też uprzedź, bo wówczas twoje koło na moment cofnie się o kilka centymetrów. Niekiedy puszczenie korby nie zmieni twojej prędkości, ale na wietrze lub pod lekką górkę przerwa w pedałowaniu nawet na sekundę będzie zaskoczeniem dla innych. Niekiedy lepszym będzie omijać niż hamować. Płynność to także, albo przede wszystkim, oszczędność energii. Szarpanie sprawia, że jazda jest mniej przyjemna i zwiększa szanse rozerwania peletonu. Z tym związany jest kolejny punkt. Nie przejmowałbym się szarpiącymi osobami w peletonie. Nieraz spotkałem się z tym, że ktoś próbuje naciągać całą resztę, chcąc pokazać na czele, jaki jest mocny. Nie mam nic przeciwko, tylko czym innym będzie poprawienie tempa o 2, 3, 5 na godzinę, a czym innym wyjście na zmianę i walenie sprintu na pałę, tak aby wszystkich porozrywać. To po prostu wprowadza chaos, rozwala ten nasz szczelny peleton i przez moment każdy musi jechać sam, nim znów dojdzie do przegrupowania. To jest normalne na zawodach albo na ustawkach typu tempo no drop.
Jako strategia na zmęczenie konkurentów, ale co innego na coffee ride, gdzie grupa jedzie spokojnie, równym tempem do czasu, aż ktoś nie zacznie się napinać. Nawet to nie musi być spokojna jazda. Ważne, żeby była po prostu równa. Ja w takich sytuacjach najzwyczajniej w świecie odpuszczam. Jadę swoje. Tym bardziej, jeśli jeszcze dużo kilometrów przed nami. Szkoda mi energii. Szarpak po czasie, jak zobaczę, że nikt go nie goni, odpuści i wróci do peletonu bogatszy o satysfakcję, że został na swojej zmianie liderem Coffee Ride'u. I a propos zmian. Podstawą tempa jest rotacja kolarzy na czele. Ktoś musi być tym, który tworzy ten drafting, cień aerodynamiczny. Zazwyczaj najciężej ma pierwsza, druga i trzecia osoba. W zawodowym peletonie to tak zwani żołnierze z włoskiego gregario, dbający o oszczędność energii liderów. W amatorskim peletonie tymczasem mile jest widziane takie samo zaangażowanie u wszystkich. Takie samo oznacza wprost proporcjonalne do poziomu wytrenowania, czy też doświadczenia. Wejdź czasem na zmianę, pomóż innym, gdy będziesz musiał odpocząć, schowaj się.
O, i koniec zmiany. I się chowa.
Każdy doceni twoje starania, no może prócz wspomnianych już napinaczy, którym zawsze wolno, bo w końcu są elitą na swoim osiedlu. Peleton jest tym szybszy, im więcej zmian. Czasem są one kolejno, kiedy czoło przechodzi na sam tył co określony czas, niekiedy bardziej spontaniczny. Wchodząc na zmianę, pamiętaj, aby nie robić tego zbyt nerwowo. Początkowo trzymaj tempo bardzo, bardzo zbliżone do obecnego. Dzięki temu po twoim wejściu na front nikt nie będzie musiał cię doganiać albo hamować, powodując nerwowość za tobą. Tak samo schodząc ze zmiany. Zmień tempo dopiero po zjechaniu na bok grupy. I na koniec też moim zdaniem ważna rada. Jeśli się boisz, mów, że się boisz. Jeśli nie masz chwilowo sił, mów, że nie masz sił. Gdy brak ci umiejętności, mów, że prosisz o pomoc. Zdecydowana większość kolarzy to super fajni, empatyczni i pomocni ludzie. Promil to nadęte bufony, czerpiące radość z tego, jak komuś nie idzie. Każdy kiedyś zaczynał. Każdy, ja też, ma słabe punkty albo braki. Ja wiem, że ta ilość informacji może przerażać. Jednak wracając do pytania zadanego w petitum. Tak, da się jechać 40 na godzinę bez wysiłku. Jednak to wymaga odpowiednich warunków, nieco doświadczenia i oswojenia z peletonem. To, co najbardziej będzie nam przeszkadzać w osiąganiu takich prędkości w grupie, to brak wiary w samego siebie. Poczucie bycia gorszym.